Szczęścia chodzą parami. To był styczeń. Pamiętam, że wybraliśmy się z przyjaciółmi w góry. Grupa kilkuosobowa, parę dziewczyn i chłopaków. Jest zimno, a my wspinamy się coraz dalej. Z lekkiej zadymki, która się wytworzyła, za chwilę zrobiła się śnieżna zamieć. Przez moment nie widać szlaku. Niepewnie stawiam nogę i grunt pode mną się obsuwa. Chwilę wcześniej założyłam dodatkowy ciepły kombinezon. Jest śliski i to sprawia, że zaczynam się zsuwać po zboczu. Nie wiem, gdzie spadam. Jeden z moich kolegów natychmiast rzuca się za mną i wbija toporek w zamrożony śnieg. Zatrzymujemy się. Pozostałe osoby z naszej grupy wyciągają nas do góry. Wszystko rozgrywa się w ułamkach sekund. Przyznam szczerze, strach zajrzał mi w oczy. Wyprawa w stronę śnieżnych kotłów w samym środku zimy nie była dobrym pomysłem, ale młodość nie lubi ograniczeń. Nie zawsze da się przewidzieć konsekwencje swoich decyzji. Najważniejsze, że moja przygoda zakończyła się szczęśliwie i wyszliśmy z niej cało. Gdy pełni emocji doszliśmy do schroniska, mimo zamieci dostrzegłam pod nogami przyklejony do śniegu banknot. To było zaskakujące zwieńczenie dnia. Nominał pozwolił nam zapłacić za nocleg i jeszcze wykupić wieczorną kolację. Tego dnia miałam podwójne szczęście. Czasami myślę sobie, że jestem jak himalaista, który napawa się swoim sukcesem, szczęściem, a potem obiera kolejny szczyt do zdobycia i znowu ciężko pracuje. W swoim życiu wiele razy opracowywałam strategię, jak dojść do celu i wcale nie były to łatwe wspinaczki. Dzisiaj wiem, że każdy sukces to jest ogromna praca i trzeba wiedzieć, co zabrać ze sobą w drogę, aby skutecznie dojść do celu. Jeśli chcesz wiedzieć, czego nauczyła mnie ta historia i o czym są pozostałe opowieści, to zapraszam Cię do przeczytania książki My Name is Woman, Businesswoman.